Witajcie. Dawno mnie nie było. Były problemy trochę zdrowotne i dlatego trochę się pozmieniało. Jak widać, maluchy dołączyły tu do kóz. No i mamy nowego członka stada. Nutka. Tu Nuta była kotna, nawet nie wiedzieliśmy o tym. Niespodziankę nam zrobiła. No więc Nutek już ma ponad miesiąc czasu, bo 12 lipca się okociła. No, a tutaj o. Dołączyłam maluchy do stada, no bo wiadomo, tu więcej trawy. No i żeby były z tymi mamami. Chociaż nie wszystkie mają tu mamy. Ale no niestety Edzi maluchy podpijają jej mleko. Mimo że już są dosyć duże. O, tutaj jest czarna i melodia. Edzi tej takiej brązowej. No nic, trudno się mówi. O, tu sporo trawy urosło. Co, czarnulka? Maluchy już wyrosły spore. O. I tak się chowają. Nuta oczywiście rządzi. To Nutek. Nutek będzie do sprzedania. No nie może u nas zostać, bo już koziołków mamy parę sztuk rozpłodowych. Więc jakbym każdego koziołka zostawiała, to by się trochę uzbierało ich. O, a tu moneta z Nesą się siłują. O.
Jeszcze Nesa nie okociła się, nie wiem, czy w ogóle będzie się kocić. Osa widzę też grubawa jest. Dosyć brzucha dostała. Nawet widać, jak jakby coś się ruszało w nim, ale no zobaczymy, czekamy. No. Wymiona też dostała, więc może u poprzedniego właściciela były zakocone. Właśnie tak to jest, jak niepewniak się kupi. Mówią, nie, niekotne, nie miały styczności z kozłem, a potem się okazuje na odwrót. U Nuty też myślałam, że ona, bo ona strasznie dużo jadła i no dużo jadła, zawsze była ta pierwsza, która rządzi, ona pierwsza do koryta. Więc myślałam, że po prostu jest gruba, dlatego że tyle je. No, a tu niespodzianka była. Trawki mają sporo tu. Pionka! Tak, z zasiadki lepsze. Osa ma manię za to wsadzania głowy w siatkę. Prawie codziennie muszę ją uwalniać. Inne nie, a ona szuka jakichś lepszych chyba smakołyków za siatką. Tak, Osunia? O, biegną. No to tak się chowają nasze kuski. Dzisiaj wieczny dzień.
Ale jest chłodniej, więc sobie spacerują, bo jak jest gorąco, to przeważnie siedzą w środku. Jeszcze z tych brzózek mają trochę cienia, ale już niektóre pozjadały, zaczynają usychać, więc niedługo raczej już cienia nie będzie. Tak, iskra, iskra, cała mamusia. O, tu mamusia jej. Tak, iskierko. Też miały różnych tu krzaczków. Pozjadały, jak widać. O, Fionka. Fiona. Zajęta. Szuka smakołyków. Zasiadła. Jeszcze niedługo będziemy odrobaczać kozy, dezynfekować koziarnię, bo niektóre mają jeszcze kaszelek. Nie rusz mi rękawiczki, ty. Stokrotka. O, tu mamusia z córeczką. O, i przyszła Fionka, tak? Fionka przyszła. Fionka jest z kózek anglonubijskich. Było ich troje, jako trojaczki się urodziły i ma uszka zawinięte podobno dlatego, że miały ciasno. Mam nadzieję, że jej potomstwo nie będzie miało. No ale to się okaże. A no ta, co kombinujesz? <laughs> Cwaniaro.
Jest wesoło. Ganiają się, bawią się. Tak, jeszcze jeden listek sięgniesz, tak? <laughs> Co Bezunia? No to tak. Stokrotko. No to tak się ochowają nasze kózki. Osa. Co niunia? Wymian dostała. Też nie wiem, to widać. Nie kradnij mi rękawiczki. Duży wiatr dzisiaj. No co? No. No to by było na tyle. No. Wiem, że musieliście długo czekać na filmik, ale niestety zdrowie nie pozwalało mi na nagrywanie. Praktycznie ja w ostatnim czasie się kozami nawet nie zajmowałam, bo nie byłam w stanie.
To do zobaczenia. Może niedługo pokażę wam koziołków, jak sobie żyją, jak leniuchują. Bo oni to przeważnie tylko jedzą i śpią sobie przytuleni. No to cześć wszystkim. Pa!